Hej widzowie, dokładnie dzisiaj zmienię twarz na tą. O. I ona jest e, za darmo. Dokładnie i ta druga część tego to jest. To nic się nie obawiamy. E, jak to jest druga część, to tak, to jest druga część. I zobaczcie, co ja mogę zrobić. Coś. I teraz ro- robię w prawdziwym życiu. To mm, mm, będziemy mogli dok- dokładnie będziemy mogli robić tu wszystko, co chcemy, żeby nikt nas nie klapnął. Dzisiaj gramy w to, żeby Dzisiaj gramy w to, żeby nikt nas nie klapnął. Okej, widzowie. To ja dokładnie czasami mi to robi to, co nie w prawdziwym życiu. Czasami zamykają się oczy właśnie. To idziemy robić obby, żeby mi nikt nie klapnął. To pamiętajcie, tyle musi być subskrypcji. Tyle musi być subskrypcji. O, właśnie. sześćdziesiąt siedem i ty, albo lajków. To ucieszę się, ale to idziemy dalej, żeby nic nie zakradać. To wygląda jak tamte obby, ale one jest trudniejsze, bo to te, te, te są właśnie te! Tamte są właśnie te, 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 co aktorka była, bo dokładnie ja znam aktorkę tamtą, bo ja już mam aktora nawet znajomych, to nic nie ważne. Mm, Okej. Bo moja postać nie może być smutna, ale nie zła, ale tylko, że ale może być tylko zła jako... A! Może być tylko zła jako e, te... Jak ja wyglądam jakby z tą twarzą. Jakbyście, jakby chcecie na przykład mnie zapytać, i mam taką złą twarz e, w tej właśnie postaci. Mm, hmm. Dasz radę! Dasz radę, mówię ci!
Dawaj! Co się dzieje? Nie to przechodzę. Pokaż, pokaż, jak to robisz. Okej. Nie, proszę, nie klepnij mnie, nie klepnij mnie. E, okej. Dokładnie. Powiem się tu. E, dokładnie. Co ja mam? Ja, mm, to jest trudne obby. No i będzie mi, będzie mi trudno przejść. Okej. To idziemy dalej. Żeby nikt mnie nie klepnął, bo nie może, nie możemy. <laughs> Nie możemy tak, ten, ale to było śmieszne, co się wydarzyło wcześniej. Dokładnie. <clears throat> Wcześniej. To nic nie robię takiego, bo się dzieje właśnie niefajne rzeczy, ale musiałam to skasować. To myślę, że tutaj będziemy kończyć. To pa, myślę, że zasubskrybowaliście i zalajkowaliście. To pa!